Yo, siemano, z tej strony Norbix, a pamiętacie wczorajszy odcinek, w którym niestety nie udało nam się odblokować wszystkiego, bo zrobiliśmy tylko cztery questy? To w dzisiejszym odcinku skończymy ten cały update'cik. No, o nie, jeszcze wszedłem do złej krainy, ale zanim ona się załaduje, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo naprawdę dużo osób zapomina o subie, więc teraz macie szybką okazję, żeby zostawić subika. No, no, załadowało się. No i dobra, no w sumie nie wiem, po co tu przyszedłem, jak i tak muszę wyjść. Więc dobra, no lecimy, no co. Dobra, widzowie, czekamy, aż to się załaduje i kończymy ten update. I widzowie, moim zdaniem ten update był mega mały, ponieważ to zbieram już przez jakieś niecałe dwadzieścia minut, więc no jakby mało, a te wszystkie questy robiłem przez niecałe dziesięć minut, więc ten update da się zrobić w nawet niecałe trzydzieści minut. Jego tyle zrobię. Można go zrobić w nawet niecałe <clears throat> dwadzieścia minut. Miałby się na przykład tysięczny level, przebiegało po wszystkich krainach, w sensie po tej krainie tak by się przebiegało i tak dalej. A te pety by się y, jakby, wiadomo, zdobywało tak za pierwszym razem. Więc da się ten update z, y, jakby zrobić w niecałe dwadzieścia minut. I to jest moim zdaniem mega dobry wynik, ale trochę niefajnie, bo jakby dostaniemy niestety jednego skinka tylko za to i kolejny tydzień czekamy na update. Więc jakby moim zdaniem to jest zapowiedź jakiegoś większego update'u, albo po prostu Sonic już umiera. Albo to, mówię, albo to jest zapowiedź większego update'u, albo po prostu Sonic już u- umiera. Umiera. No tak, umiera. No bo co, co innego może być? O, skończyliśmy questa, więc mówię. Teraz robimy taki myk. Wy zostawiacie suba, wy zostawiacie suba, a ja e, tutaj pokazuję wam tego skina. Zostawiliście suba, no to ja wam pokazuję skinka, proszę bardzo, gdzie on jest. E, poczekajcie, muszę go tylko znaleźć. Na szybkość, proszę bardzo, nowy, egzotyczny skinek. Taki oto piękny, dosyć mały, ale o, zobaczcie sami, tak o normalnie se biega. A jak przekroczy sto mil na godzinę, to już zaczyna tak jak w sumie Metal Sonic biegać, więc, więc jest to mega fajnie, że jakby dodali takiego akurat tego, yy, no, wiecie kogo, jak on się nazywa, postać, no, mega fajnie, że dodali taką postać. Napiszcie, co o niej sądzicie i widzimy się jutro w filmie. Naura!